Oglądamy właśnie I P F Worldsy w powerliftingu. I co? I wybieram się dzisiaj na trening. Jest niedziela, dwudziestego drugiego czerwca. Jesteśmy tydzień po zawodach. Koszulka prosto z Venice Beach z Kalifornii. O, już widać, że nabiło po zawodach ładnie węglowodanami, także dzisiaj jedziemy na mocny trening z chłopakami. Jedziemy trochę podźwigać, trochę pogadać, troszeczkę się pobawić na tej siłowni. Powiem szczerze, że no ja też bardzo lubię jednak takie treningi typowo kulturystyczne, pompka, duża objętość, żeby ta klata była pełniejsza i e, no ta pompa, ta pompa jednak jest fajnym uczuciem, nie? I, i fajnie sobie tak klateczkę i łapeczki spompować. Dlatego dzisiaj będzie fajny, przyjemny trening, myślę w gronie bardzo przyjemny z chłopakami. Będzie Isaac, będzie Kamil. E, już widzieliście ich na ostatnim vlogu z zawodów, e, także zaraz schodzę na rowerek, dokończę tylko kawkę, którą właśnie zrobiłem. Cztery łyżeczki, e, kaweczki klasycznie i jedziemy przy niedzieli spompować delikatnie nasze bicepsy. Pół. Dobra, no więc to już klasycznie, kochani, jest rowerek, jest piękna Warszawka. E, pogoda dzisiaj chyba nie zadowala za bardzo. Było ładnie słonecznie z rana, trochę się popsuło. Mamy około dwudziestu stopni, więc tak bluza, jedziemy rowerkiem. Pół godzinki mamy na tą siłownię, bo to gdzieś na drugim końcu miasta na Gocławiu. Nigdy tam jeszcze nie byłem, jaki wiem, jaki będzie klimat, ale wiem, że nie mogę się doczekać. Jak złapiesz sztangę w swoje ręce, nie? Zrobiłem tylko jeden trening po zawodach dopiero, jesteśmy równo tydzień minął od zawodów, a ja już czuję taki głód wewnętrzny, głód i potrzebę podnoszenia ciężkich rzeczy. No jest to niesamowite, przyszły rok na pewno będzie ciężki, ale też myślę, że bardzo satysfakcjonujący. Przynajmniej siedem osiem startów w przyszłym roku, więc no będzie się dużo działo i planuję wszystko to dokumentować u siebie na kanale, także obserwujcie, subskrybujcie po więcej, kochani. Ja wsiadam na rowerki, jadę, nie ma co już więcej czasu tracić. Widzimy się na miejscu. Pozdro.
Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj e, robi trening i tutaj tam e, Kamil. No, chyba tak.
To nie Kamil.
O, to nie Kamil.
To nie Kamil, bo Trzymaj.
Przepraszam. <laughs> No.
Dobra, kochani, jesteśmy Kalipso Gocław, zwiedzamy nowe miejsca w Warszawie. Jest Isaac, czekamy jeszcze na Kamilka i dzisiaj... Pokażę wam dzisiaj, jaki jest klimat. Dzisiaj jest Gold's Gym Climate.
Piękne.
Więc dzisiaj pompujemy klatę w chuj. Będzie fajnie, będzie dobrze. Pokaż.
Lecimy z kurwami.
Jest Kamil Kuriata. Jesteśmy gotowi.
Jeszcze nie, bo muszę buty założyć.
Dwa słowa do fanów. We ball.
Dobra, kochani, siłownia wygląda przecudownie. Nigdy tutaj jeszcze nie byłem, ale naprawdę wygląda dosyć imponująco. Jak na siecióweczkę Well Fitness, bardzo dużo miejsca. Myślę, że trening będzie udany. Idziemy jakąś przetreningóweczkę spożyć, bo jednak, kurczę, zmęczenie dalej się po weekendowe czuć we krwi, także trzeba się troszeczkę pobudzić i będziemy cisnąć klateczkę. Boogeyman, cheers. Workout's gonna be insane.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
No, uczymy się jeszcze YouTube'owej gry. Teraz będzie kolega tutaj mówi, żeby nagrać poziomo. Ty, ale jak pół materiału mam nagrane na pionowo i zacznę nagrywać poziomo, to będzie też chujowo, nie?
Nie, będzie dobrze.
A będę mógł to wyrównać później.
Będziesz.
Dobra, położymy się. I see a stain. Oh, that is good. Oh, I love this gym. Honestly amazing. Znaczy zajebista siłeczka jak coś, kochani.
Such a wide grip.
Such a wide grip, such a big arc, and he still benches less than me. <laughs>
It's, it's not about wide grip, it's
Tell me, judge, judge, judge my arms and my
About short arms.
Okay.
grip. I want to see what you tell me.
Isaac pulling up to the bench, one hundred forty pounds of weight. Very nice.
Dobrze, it's okay. Już, no możecie zaczynać.
sto polskich kilogramów to każdy ciężar, jaki mężczyzna powinien wycisnąć, jeżeli chce się nazywać facetem. <clears throat> Tylko podejdziemy do tego delikatnie. Trzy powtórzenia. Strasznie, to strasznie kurwa jest wąska ta sztanga, nie?
Mogę?
Yeah, yeah. It's so wide enough, nie jest bardzo. Patrz, to jest grubsze, co nie? You wanna change to this bar? Alright, come on.
Up, up. Nice.
Eee.
Nice and easy. Good. You, you got like five more, at least. At least five more. Bigger breath and it's good.
That felt way better than the last.
Too light. To jeszcze za lekkie, kochani. sto dwadzieścia kilo podejdziemy. Trzeba wygrać dzisiaj z Kamilem Kuriatą. Shut the fuck up, man. <laughs> that's, that's too light. Okay. Uuu, that's way shit. Dawaj, Kamilek.
Ale ty musisz poziomo, kurwa, nagrywać, Dembski.
Dobra, cicho, cicho. Ja tu mam szerokokątny. Zobaczcie ten chwyt, jaki szeroki.
No, raz, dwa, trzy. I moja.
Look at the move.
I góra.
Okay, I got him, I got him. Easy, easy, I got him. You wanna try this?
Yeah.
Good.
One, two, three.
You got it, you got it. Come on, up!
Ups.
Ah, boy.
Ale fajny sufit.
Kamil zostaje dzisiaj rozjechany. Rozjechany. Mistrz, mistrz, mistrz Polski na stanowisku, kochani. Już oficjalnie z tytułem.
I smell like shit.
Me too. My, my, my sweat stinks.
Yeah, it's so bad.
But you know what stinks worse than this? Kamil's losing.
I góra.
Maybe not. <laughs> Oh my kurwa luz, ty. No nie ma dzisiaj siły niestety. <laughs>
Kurwa myślisz chyba?
Myślę, że rozpierdalam. Myślę, że rozpierdalam. Kamila też rozpierdalam.
O, rozjebunda, kurwa. No i już.
Dobra. Złamię go w pół.
No.
Ale dobra, okej.
Ale ja, ja.
Twoja?
I góra. I góra. Jasne.
Łatwo, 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 nie?
Dobra.
Jasne, jasne.
Ale dupka, ale raz, że, raz, że odbicie, kurwa, w kosmos.
Sam nie podniosłem dupy. Zamknij się, cut this shit, cut this shit out, cut this shit out. No, e, Kamilek nam teraz pokaże, na co go stać. Didn't weight shit for me. Easy, lightweight. Proper technique.
I'm gonna show you proper technique to do the bench press.
Okay, hopefully.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Oby się nie zesrał w gacie, nie?
Jakie warunki na dzisiaj?
I co robimy?
Jakie warunki?
Co robimy dzisiaj?
Yy, wyciskanie jednorącz.
A, no.
Nie, no może nie jednorącz.
Dobra.
No. Raz, dwa, trzy, góra.
I góra.
O, that was heavy. That was heavy.
<laughs> Kurwa. I co?
Lekkie, easy jakie banie.
No.
No, ledwo wycisnął, także polecimy teraz dalej. sto czterdzieści pięć kilo. Nie? Jedziemy sto czterdzieści pięć?
Możemy sto pięćdziesiąt od razu jak dla mnie.
Nie, sto czterdzieści pięć sobie najpierw.
Tak, okej.
Bo tutaj już <laughs> mało brakowało, byś nie wycisnął, nie?
I popierdolicie.
It was very close, no? It was very close.
Yeah, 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 yeah. Very close.
Okay.
Żarty na bok, to trzeba, trzeba przyznać, że Kamil jest wyjątkowym zawodnikiem w wyciskaniu na ławkę. Przysiad ma chujowy, <laughs> martwy ciąg też ma chujowy, ale coś tam wyciska, nie?
Ej.
Nazywamy takich ludzi w trybu...
Jeszcze, jeszcze chujowy. Ej, ale uważam tak szczerze, uważam, że usiąść sto dziewięćdziesiąt w wieku szesnastu lat, dwa do siedemdziesiąt cztery to i tak jest dobry wynik.
Jeszcze, jeszcze chujowy. Ucinaj, ucinaj. <laughs> Nie no, jest nawet dobry wynik, nie? Jak na... Jak...
Dobra, cicho, już, już, już.
Wait, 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 we need some more rest, I need some more rest.
O, co?
What the fuck?
Okej.
Yeah. No, wynik jest nawet dobry, jak na szesnastolatkę w ciąży.
Kochany.
E... <laughs> Albo na klatkę. Ale zobaczymy, bo tutaj teraz podchodzimy sto czterdzieści pięć kilo. Kamil, jakie masz przemyślenia? Wycisnę czy nie wycisnę?
Myślę, że nie.
Nie wierzy we mnie. Je, jebać tych, co nie wierzyli.
Wierzy? Mhm.
We can have it, bro. We can have it.
Możesz.
I do wide grip now. I'll do the Kamil, Kamil style way.
O kurwa.
You'll see, that's my best bench press. Ej, ale weź odejdź trochę, co? Tak nogę, nogę zabierz, jak będę robił, dobra?
Co? Że to...
Tak, nie, nie trzymaj.
Ale wiesz, że jak sfailujesz, to ci nie pomogę.
Nie, nie, na luzie.
No dobra.
Delikatnie tylko łap.
Dobrze, dobrze. Najwyżej ci na mordę poleci.
Dobra. I do wide grip now. Wide grip.
Wide grip P R. First attempt.
Wide grip, wide grip.
Easy.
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 Po, pokaż, jak to się robi, Milan. Czekaj. Dobra, chuj. O ja.
I góra, i góra. O.
O kurwa. O. No, dzisiaj nie jest dzień ewidentnie. Prawie to miałem.
Nie chce mi się. Jestem... No, zrobię to tylko po to, żeby ci pokazać, że jeszcze coś potrafię. Dobra. Ja ready. Raz, dwa, trzy, góra.
I góra.
Wow.
Pojebane. O, pojebane.
Dam masz, dam masz. O, gratulacje.
To jest fucking heavy.
Dobra, Kamilku, dziękuję.
Dobra, idziemy do domu, co nie?
Była przyjemność. Fajnie, no przejdziemy teraz na martwe ciągi, może porobimy sobie coś, jakaś pompa na klatkę. pięć kilo tylko różnicy z mistrzem świata, wicemistrzem świata, także nie ma się co stresować.
Wicemistrzem świata z wynikiem, który był pięć lat temu.
pięć lat temu wynikiem, ale wynik nie poszedł nic do góry, nie? <laughs> Także, także jest dobrze.
Kurwa, I have shit in my pockets. Oh, this is gonna tear my leg.
Zajebiście się obraca, co?
No.
Dobra. Weź na, przygraj, Kamilek. Powiemy tutaj ko kochanym widzom, co się dzieje. Robimy martwe ciągi tydzień po zawodach. <laughs> Mamy pro, pro kamerzystę. Eee, co, myślę, nie wiem, z dwieście kilo zrobimy na dziesięć razy. Tydzień po zawodach. We, we can go too heavy, no. Nie możemy troszeczkę za ciężko pójść. Ale zobaczymy, na co mnie stać. Nóżki, nóżki wyglądają dobrze, nie? Pompa, pompa też jest dobra. Idziemy z tym gównem, panowie.
Rób to gówno.
I will look like coach in corner.
Jedziemy. What?
Góra.
Leciutki. Dawaj mi dwieście dwadzieścia.
Nie, czekaj.
No.
Wait, wait. Such a fucking slap on the spine. Oh god.
So big. Come on, Isaac.
Stage is yours.
Put this shit up. Put this shit up, man. Come on. Lightweight. Lightweight. Come on. Put it up. Put it up. Let's go, let's go. Bring it up. Come on. Pull. Up.
Up.
Czekaj, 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 czekaj. Come on, one more. Bigger breath, bigger breath. Let's go. Come on, shoot. Shoot. Pull, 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 pull. Kochani, dwieście dwadzieścia kilo, conventional, bez, znaczy w pasie, kurwa, z gumy. Także jest dobra zabawa, nie powtarzajcie tego w domu, tak się nie trenuje. Jak chcecie być silni, to trzeba <laughs> trenować mądrze i bezpiecznie, żeby móc dźwigać długo. Się nie rozpierdolić, ale to się nie dotyczy najsilniejszych w Polsce. Dlatego napierdolimy trochę magnezji. Let me show you, let me show you, ok?
Oh, should I give slap?
Nah.
Oh.
Mm.
Let's go, let's go.
Still up. Let's go, let's go. Góra.
Tak. No. I will take off our t-shirts.
No nie, no nie, kurwa, nie mogę.
You see this? Dobra, kochani, skończyliśmy te ciężkie ćwiczonka, martwe i wyciskanie. Teraz jest przyszedł czas trochę spompować się po kulturystycznemu. Jesteśmy w okresie po zawodach, więc można się trochę powygłupiać. I tutaj bez przerw praktycznie robię. Nie wiem, trzydzieści sekund przerwy, minutka. Razem z wyciskaniem hantlami. Moja ulubiona maszynka, nie? Pull down, jest lateralny. Niesamowita sprawa. Wchodzi tak na plecki. Pokażę wam, jak to, jak, jak to chodzić powinno. Bierzemy sobie pyk. Idź. Uuu, przegra, przegra. Przegra, przegra.
No co czas przegrywam.
No to chuj. Słuchanie, lecimy super serii hantelki. Ile tu mamy? trzydzieści dwa i pół. Zrobimy, nie wiem, z osiem ruchów może. Teraz jesteśmy nad odcinkiem, to ostatnia, trzecia. Główeczka zagrzana. O, bardzo fajnie. O, jakie to przyjemne.
Nie lubię tych maszyn pierdolonych. <laughs> Dobra, kochani, e, zrobiliśmy klateczkę hantelkami, zrobiliśmy hamerka, zrobiliśmy wiosło. Jest bardzo fajnie, pompka chyba dobrze weszła, co Kamilek? Bardzo dobrze. E, kończymy, trzeba łapy zrobić.
Jeszcze biceps.
Na każdym treningu pamiętajcie, że biceps nie może być bez pompy na bicepsie, bo to nie o to chodzi. Robimy sobie pierwsza seria dropsetu, jak na takie dwie. Zacznijmy od dwudziestu kilo i będziemy jechać aż do do najniższego hantelka jaki jest. Czy tam dwudziestki. Uff. A przygrasz. Później zrobimy może przerwę, bo to za długo będzie trwało. I tymi do odcinki maksa. Ile możesz powtórzeń wcisnąć z siebie? Lecisz. Koło dziesięć powinno być na każdym ciężarze. Uuu, coś łokieć boli. Trzeba dojebać ciężaru.
Dopiero zacząłem nagrywać, kolego.
Nie, bez. Uuu. Dobra, kochani, ciśniemy siedemdziesiąt powtórzeń.
Głowa do góry.
Uuu. Dobra, co dwa i pół kilo w dół. Dziesiąteczki. Uuu. Widać pompę?
Jest.
Uuu, jest, jest ekstremalna pompka. Hyper pump. Kurwa, te szkielety ciężkie.
Ty kurwa, co robisz?
Słowo, słowo kończące.
Dobry trening był. Yy, fajna pompa. Oczywiście wygrałem z Mironem w wyciskaniu leżąc.
E, teraz, teraz utniemy, utniemy teraz, trzymaj, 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 trzymaj kamerkę.
Miron oczywiście. Ale poczekaj.
Tutaj kolega coś tutaj jakieś pomysł.
Ale, ale chciałem cię pochwalić teraz.
<laughs> Dobra, pochwal się Kamil, powiedz jak to tam było.
Ale teraz chciałem ciebie pochwalić.
Tak.
A Miron wygrał ze mną w martwym ciągu.
Okej.
Miron po prostu dobrze ciągnie i to wiemy nie od...
I, i, i ty wyciskasz na klatę kolegom, tak?
Nie od... <laughs> Tak. No i tyle.
Nie no, sto czterdzieści, ile wycisnąłeś?
I sto czterdzieści pięć kilo zostało wyciśnięte.
sto czterdzieści pięć kilo? No, mnie...
dwieście dwadzieścia kilo Miron pociągnął. Uważam, bez pasa.
Bez pasa.
No nie, no pas był.
Klasykiem. Pas był, <laughs> guma, guma oporowa.
Uważam dzisiejszy dzień za...
Udana niedziela? Tak powinna każda niedziela wyglądać, Kamil?
Uważam, że tak. Uważam, że każdy powinien przynajmniej raz w tygodniu zrobić sobie taki trening z ziomkami.
Generalnie, kochani, powiem wam tak. Jak powiecie mi trzy, dobra, chuj w trzy. Powiedzcie mi chociaż jedną rzecz, która jest, która jest lepsza od niedzielnej pompki z przyjaciółmi na siłowni we Wr- Warszawie. I trzydzieści minut rowerkiem cardio z powrotem na centrum.
Powiedz mi, wymyśl jakąś jedną, jedną rzecz. Podaj mi trzy zalety bycia słabym. <laughs> Podaj mi trzy zalety bycia słabym. Kończymy na tym vloga, kochani. Yy, Isaac już pojechał. To by było na tyle z dzisiaj. Ja jeszcze mam trzydzieści minut yy, drogi rowerkiem do domu. Także myślę, że też fajne cardio od razu przy okazji sobie zaliczę. Godzinka w sumie w dwie strony wyjdzie. E, widzimy się do następnego. Trzymajcie się, pozdro. Cześć. Pięknie, kochani, w klapeczkach. Wychodzimy już po treningu, jesteśmy do Żabki, tylko idę wypić sobie jakieś piwko zero. Także, o, no piękne to jest uczucie, o, zajebało. Piękne to jest uczucie być takim po takim ciężkim treningu, e, spędzić kilka godzin na siłowni, jeszcze z chłopakami, no piękna sprawa. I wychodzisz sobie dwudziesta i dalej jest cieplutko w Polsce. No coś pięknego, same centrum Warszawy. Trzeba kochać i szanować swoje życie. E, mam nadzieję, że Wam się vlog podobał. Będzie takich więcej. Trochę zmienię teraz swoje środowisko, wracam do Kołobrzegu na wakacje. Także no będzie, będzie się dużo działo, będą nowi ludzie na vlogach się pojawiali, ale myślę, że, że pozytywnie i że będą, będą Wam się podobać nowe filmiki. Pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się ciepło. Yo.